Witam Cię w kolejnej rozmowie tygodnia na Oceniamy Deweloperów T V. Z tej strony redaktor naczelny Oceniamy Deweloperów Mateusz Balcerek. Oczywiście już na początku, jeszcze zanim przedstawię gościa, serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału i obserwowania naszego profilu na Facebooku. Dzisiaj przyjrzymy się nieruchomościom od strony ekonomicznej. Wyższe stopy procentowe, rekordowa inflacja w grudniu. To są tematy, o których się dzisiaj mówię i właśnie z tej okazji zaprosiłem do studia wyjątkowego gościa, pana Adama Matusika, prezesa firmy Money for You. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Adamie, pozwolę sobie od razu wziąć pana w krzyżowy ogień pytań. Nie jest tajemnicą, że jest pan specjalistą od kredytów. Myślę, że właśnie zaczniemy od kredytów hipotecznych. Dosłownie kilkanaście dni temu otrzymaliśmy informację, która chyba dla nikogo nie jest zaskoczeniem. Stopy procentowe zostały podniesione do poziomu dwa i ćwierć procenta, liczbowo to będzie dwa przecinek dwadzieścia pięć procent. Wiadomo, że ma to gigantyczny wpływ na kredyty hipoteczne. Wiem, że ludzie dzwonią, ci, którzy wzięli kredyty przed październikiem, dzwonią do banku, pytają się, czemu tak drogo. Ale co to oznacza dla rynku dzisiaj? Czy już takie podniesienie stóp procentowych oznacza, na przykład część, w cudzysłowie, przeciętniaków nie będzie stać na wzięcie kredytu? Jak pan myśli?
My jako Money for You staramy się też edukować naszych klientów, prowadzimy doradztwo finansowe. No, mamy dużo telefonów od klientów, jeśli chodzi o stopy procentowe. To jest tak, że świadomość ekonomiczna jednak jest dosyć niska i zdarza się, że osoby, które brały kredyt no, przy niskich stopach procentowych, na przykład na początku pandemii, no nie były świadome tego, że WIBOR może się zmienić, może się zmienić w dużym stopniu. WIBOR, czyli stopa, która jest oparta bezpośrednio na stopie procentowej Narodowego Banku Polskiego. WIBOR to jest taka stopa, po której banki pożyczają pieniądze między sobą. No i większość kredytów jest opartych na zmiennej stopie procentowej. Jeśli ten WIBOR się zmienia, to również zmienia się niestety rata. No ostatnio mamy już czwartą podwyżkę. Ta podwyżka jest trochę czymś naturalnym, to znaczy w momencie, kiedy inflacja osiągnęła tak wysoki poziom, a za grudzień odczyt inflacji tak zwanej C P I wyniósł osiem przecinek sześć procent, no to no nie było innej możliwości. I też szczerze mówiąc, ja jestem zwolennikiem opinii, że podwyżka stóp procentowych była spóźniona. To znaczy zaczęliśmy podwyższać je tak naprawdę na samym początku jesieni, to jest czwarta podwyżka stóp. Gdybyśmy to zrobili trochę wcześniej, gdyby Rada Polityki Pieniężnej, która odpowiada za stopy procentowe w Polsce, zrobiła to wcześniej, w momencie kiedy stopy procentowe no jeszcze się mieściły albo dopiero wychodziły z celu Narodowego Banku Polskiego, a trzeba powiedzieć, że celem inflacyjnym jest dwa i pół procent plus minus jeden, to się tak określa. No a teraz mamy osiem przecinek sześć, odczyt za styczeń pewnie będzie ponad dziewięć procent. No to znaczy, że jednak te działania zostały podjęte za późno. I efekt jest z tego taki, że teraz mamy szybkie podwyżki, cztery miesiące, cztery podwyżki. No, rozumiem, że to może klientów niepokoić, kredytobiorców może to niepokoić, wcale się nie dziwię.
Do inflacji jeszcze przejdziemy, bo jest to faktycznie bardzo ciekawy temat, który wpływa no, nie tylko na nasze codzienne życie, bo podwyżki w sklepach na przykład produktów spożywczych to już czasami są widoczne dosłownie z miesiąca na miesiąc. Ale ja chciałbym jeszcze pana dopytać o te kredyty hipoteczne. Duża różnica, jeżeli popatrzymy na te stopy procentowe w stosunku do października ubiegłego roku. I stąd moje pytanie też w kontekście właśnie głównej tematyki naszego kanału, naszego portalu, czy to może mieć jakiś wpływ na popyt i udzielanie przez banki kredytów hipotecznych? Właśnie powtórzę to pytanie, czy, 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 czy już dotarliśmy do takiego momentu, w którym o ten kredyt będzie ciężej, w którym banki będą się przyglądały uważniej potencjalnym klientom?
Oczy-, oczywiście, że to ma wpływ i ma to znaczenie, no bo wysokość stóp procentowych no, wpływa bezpośrednio na oprocentowanie kredytów, a to wpływa na zdolność kredytobiorców, czyli osoba, która przed podwyżkami stóp procentowych miała wyższą zdolność kredytową, teraz ma niższą. To jest rzecz dosyć oczywista. Jest też drugi efekt, to znaczy konsumenci zwyczajnie się boją. I oni nawet nie tyle boją się tych aktualnych rat, co boją się, że te raty pójdą jeszcze wyżej. Bo ciężko jest przewidzieć, szczególnie osobom, które na co dzień zajmują się zupełnie czymś innym niż ekonomia, jaki będzie poziom stóp procentowych w przyszłości.
Właśnie, tu pozwolę panu sobie wejść w słowo, bo powiedział pan, że e, spóźniona decyzja e, Rady Polityki Pieniężnej.
W mojej opinii tak.
Natomiast ja rozmawiałem z paroma ekonomistami, oni nawet zwracają uwagę, że jest to nie tyle spóźniona, znaczy też spóźniona decyzja, ale przede wszystkim ona była zbyt chaotyczna. Zadaniem Narodowego Banku w każdym państwie jest uspokajanie nastrojów wokół waluty. Tymczasem Rada Polityki Pieniężnej tak naprawdę w ostatnim momencie poinformowała, że te stopy będą podniesione.
Tak.
To wcale nie pomogło chyba złotemu. Tam jest, mam wrażenie, bardzo duży chaos.
Tak. Ja mam przyjemność również prowadzić kanał na, na YouTubie Money for You, gdzie od kilku miesięcy również publikuję filmy dotyczące stóp procentowych. Ja często tam referuję przebieg konferencji prasowych, pre-, prasowych prezesa N B P Adama Glapińskiego. No i te konferencje prasowe to często jest duży chaos i też prezes N B P bardzo często zmienia swoją opinię.
I teraz jeśli byśmy obejrzeli, cofnęli się i obejrzeli sobie konferencję prezesą, prasową prezesa N B P z lipca na przykład, to on by powiedział, że wszystko jest w porządku, że niskie stopy procentowe sprzyjają gospodarce, że nie planujemy podnosić my jako N B P stóp procentowych i ogólnie nie widzi zagrożeń, tak? Następnie ten ton się powoli zmieniał i każda kolejna, pierwsza w ogóle podwyżka stóp procentowych o zero przecinek jeden do zero przecinek pięć, o zero przecinek cztery punkta procentowego, to było zaskoczenie. Rynki się tego nie spodziewały. I teraz prezes N B P wyraźnie zmieniał zdanie, bo nie ma wątpliwości, że jest zwolennikiem niskich stóp procentowych, ale ma duże problemy z komunikowaniem rynkom tego, co się wydarzy. I teraz na przykład konferencja, ostatnia konferencja prasowa, to mogę też powiedzieć, ona miała miejsce piątego stycznia po ostatniej podwyżce stóp procentowych o pół punkta procentowego. No to jest to pewnego rodzaju, bym powiedział, przełom, bo pierwszy raz prezes N B P powiedział, co zrobi w lutym. I na tej konferencji piątego stycznia prezes N B P Glapiński powiedział wprost, że on będzie w lutym rekomendował Radzie Polityki Pieniężnej kolejną podwyżkę stóp o pół punkta procentowego do dwa przecinek siedemdziesiąt pięć. I pierwszy raz się zdarzyło, że od wielu konferencji, że on wprost powiedział, co ma zamiar zrobić.
A chyba powinien tak robić,
Może nie do końca, bo raczej jest tak, że no, raczej, raczej prezesi różnych banków centralnych, oni nie zapowiadają dokładnie tego, co zrobią. Oni w taki bardzo delikatny sposób sugerują, tak trochę puszczają oko, ale nie zaskakują. Starają się nie zaskakiwać, bo rynki mają to do siebie, że reagują nerwowo. Czyli potem na giełdach czy na kursie złotego pojawiają się nagle świece w górę, świece w dół i to się robi taki chaos. Więc tego prezes Narodowego Banku Polskiego, co jest to instytucja bardzo ważna i odpowiedzialna za wartość złotówki i za, przede wszystkim za poziom inflacji, no nie powinien tego robić. No więc wracając jak gdyby do, do wcześniejszego pytania, no ja się wcale nie dziwię, że że to konsumentów niepokoi. Jeszcze jedna ważna rzecz, którą tutaj warto powiedzieć, że prezes N B P na tej konferencji powiedział jeszcze jedną ważną rzecz, określił trzy procent jako sufit, jako próg bólu, bo podkreślił, że i to akurat nie jest coś nadzwyczajnego, bo wielu prezesów banków centralnych mówi, że no nie tylko dbamy o inflację, ale dbamy też o wzrost gospodarczy i bezrobocie. No i prezes podczas tej konferencji powiedział, że do trzech procent uważa, że to nie ma wpływu na gospodarkę, że przetrzymamy, a powyżej trzech procent, że to już może mieć negatywny, więc określił się, ale trzeba podkreślić, że prezes już w przeszłości zmieniał zdanie i na przykład był wcześniej zwolennikiem słabego złotego, na chyba z pięciu konferencjach z rzędu podkreślał, że słaby złoty jest dobry dla gospodarki, a na bo eksport, bo wzrost P K B, eksport to jest, przekłada się na wzrost produktu krajowego brutto, ale już teraz na tej konferencji to już nie było problemem, że, że złoty jest mocniejszy, więc no trochę nie do końca to tak wygląda, jak powinno i nie dziwię się, że konsumenci się obawiają.
bo eksport jest najważniejszy.
I jeszcze jedna istotna rzecz, bo wyszliśmy od tego, czy to się przekłada na ich decyzję, jeśli chodzi o zakup nieruchomości i o ceny potem nieruchomości. No jeśli mamy konsumentów, którzy się boją, którzy boją się wziąć kredytu hipotecznego, no to musi się to przełożyć w jakiś sposób na sprzedaż nieruchomości. I teraz ja już obserwuję od dwóch, trzech miesięcy, już można powiedzieć, że po pierwszych dwóch podwyżkach stóp procentowych dało się zaobserwować jedną rzecz, której nie wyłapują statystyki, a którą ja widzę dzięki mojej pracy jako też eksperta od kredytów hipotecznych. Po prostu czasy procesowe banków bardzo się skróciły. Jak w lipcu był wyż taki, można powiedzieć, że w niektórych bankach nawet trzy miesiące, trzy miesiące trzeba było czekać na uruchomienie kredytu.
Nawet pół roku w jednym banku, mogą o tym Państwo przeczytać na oceniamy deweloperów, udało nam się wyłapać taką sytuację.
Oczywiście to trochę zależy od doradcy, też muszę powiedzieć, że dobry doradca jest w stanie pewne rzeczy zrobić szybciej, ale trzy miesiące powiedzmy realnie, a teraz praktycznie w każdym banku jeden miesiąc wystarcza, żeby pewne, żeby dojść daleko, dojść do umowy kredytowej, tak? Więc jest różnica, a to wynika z tego, no z czego? No, że jest mniej wniosków. Po prostu.
Mniej wniosków, też osoby, które przy bardzo niskich stopach procentowych brały taką pożyczkę na zasadzie maksymalnego ryzyka kredytowego, czyli w sytuacji, że jakakolwiek podwyżka by zagroziła ich wypłacalności, ich budżetowi domowego, domowemu. Też istotny był tam tak zwany efekt psychologiczny. Chyba ludzie zauważyli, że wiecznie nie będzie tanich kredytów. To są słowa pana Marka Zubera. I wiele osób po prostu teraz dwa razy się zastanawia, jeśli stać ich na to, żeby wynajmować mieszkanie, czy przy takich dochodach, jakie mają obecnie, to jest dobry moment po prostu na wzięcie takiego kredytu, jeżeli mamy taką niestabilną sytuację.
Paradoks trochę tej sytuacji polega na tym, że była szansa na to, żeby stopy procentowe były niskie w długim okresie. Bo jeśli prześledzimy sobie chociażby historię stóp procentowych w strefie euro, no to jest szansa, żeby stopy procentowe przy stabilnym rozwoju gospodarczym były niskie w długim okresie. Na pewno pandemia ma na to wpływ, tak? To znaczy ja, ja nie mówię tego, że gdyby pewne inne rzeczy się nie wydarzyły, gdyby podaż pieniądza na przykład w Polsce nie była zwiększana, to czy stopy by nie wzrosły? Być może by trochę wzrosły, ale oczywiście nie do takiego poziomu jak teraz. No i pandemia miała tu wpływ, ale to też jest pewnego rodzaju światełko w tunelu, bo to oznacza, że te stopy najprawdopodobniej nie będą na takim poziomie, jak są teraz lub na takim, jak, na jakim będą, nie wiem, po lutowej decyzji, może po marcowej decyzji Rady Polityki Pieniężnej, tylko gdzieś w przyszłości, może to się wydarzy za rok, może za dwa. Myślę, że raczej w tej perspektywie jakaś znowu, jak sytuacja się ustabilizuje, to jakaś obniżka się pojawi. My nie wrócimy do poziomu zero przecinek jeden w dającym się przewidzieć momencie, bo inflacja myślę, że nie wróci, nie ustabilizuje się na bardzo niskim poziomie i musimy się przygotować na to, że ten poziom inflacji na, na poziomie na przykład, nie wiem, czterech procent z nami trochę zagości, ale też to nie oznacza, że stopa procentowa zawsze będzie bliska trzech. Może to będzie taki poziom, jak był przed pandemią, czyli na przykład półtora, ale to oczywiście w jakiejś perspektywie. No i też warto podkreślić, że jest to jednak pewnego rodzaju No spekulacja, no bo nawet wybitni ekonomiści no nie przewidzieli tego. Ja trochę tutaj się też nabijam z N B P czasami, bo też prezes Glapiński zawsze podkreśla, że w N B P pracują najlepsi specjaliści, absolutnie najlepsi. No i ci najlepsi specjaliści też tego nie przewidzieli. Więc my trochę spekulujemy, ale na pewno stopy procentowe, mniej więcej połowa nieruchomości jest nabywana za pomocą kredytu hipotecznego, z pomocą kredytu hipotecznego. Jeśli będzie mniejszy wolumen kredytów hipotecznych, mniej tych kredytów, to się musi przełożyć na mniejszy obrót nieruchomościami.
I właśnie dlatego płynnie od tematu stóp procentowych chciałem przejść do tematyki inflacji, ale też w kontekście kredytów hipotecznych i nieruchomości. To jest informacja Głównego Urzędu Statystycznego dosłownie sprzed kilkunastu dni. Mamy za grudzień inflację na poziomie osiem przecinek sześć procent. Znowu jest to więcej niż eksperci sugerowali. No i mam tutaj pytanie do Pana jako przedsiębiorcy, jako doradcy kredytowego. Czy też właśnie tak wysoka inflacja, tak, tak wysokie, mówiąc kolokwialnie, przepalanie pieniędzy powoduje, że ludzie, którzy mają jakieś pieniądze odłożone, powiedzmy na ten wkład własny do kredytu, widząc, że de facto już z miesiąca na miesiąc, bo to już jest ten, ten etap, te oszczędności tracą, decydują się czasami może zbyt pochopnie na wzięcie tego kredytu lub na zakup jakiejś nieruchomości.
Tak, to, to też jest ciekawy...
Bo mam wrażenie, że jesteśmy tak troszeczkę między młotem a kowadłem tutaj.
Tak, to jest też ciekawy temat, bo y, ogólnie konsumenci, nasi rodacy, y, no mają y, problem z inflacją pod tym względem, że chcieliby zachować wartość pieniądza w czasie. I teraz w Polsce generalnie najpopularniejszym sposobem inwestowania jest inwestowanie w nieruchomości. I inwestowanie w nieruchomości to jest rzecz, którą każdy mniej więcej rozumie. Idea była taka, że kupujemy, wynajmujemy, mamy z tego jakiś zwrot z inwestycji. Na przykład Polacy nie mają takiego zaufania do giełdy jako sposobu na inwestowanie. To jest zupełnie inna sytuacja niż w Stanach Zjednoczonych, gdzie to jest popularne. U nas nie ma tego zaufania. U nas nadwyżki finansowe się inwestuje przede wszystkim w nieruchomości. Jakie to będą nieruchomości, czy domy, mieszkania, apartamenty, działki, lokale użytkowe, to jest zupełnie inny temat, ale tak jest. Tylko tak, jeśli mamy taką sytuację, że wszyscy zaczynają inwestować w nieruchomości pod najem, to nagle się okazuje, że też zwiększa się dosyć mocno ilość nieruchomości pod najem i ta stopa zwrotu spada, tak? To jest jedna z tych bardziej istotnych rzeczy.
Właśnie, przepraszam, że panu <laughs> wejdę w słowo, ale zauważyłem ciekawą rzecz na takiej chyba najpopularniejszej stronie właśnie z mieszkaniami z rynku pierwotnego.
Na rynek pierwotny kropka p l, właśnie się tak ta strona nazywa, patrzyłem na nowe mieszkania na sprzedaż, już połowa ma tak zwany ten niebieski znaczek, czyli rekomendacji pod najem. To jest coś, czego ja nie pamiętam, <laughs> powiem szczerze, pół roku temu czy rok temu.
Tak. Tak, no to jeśli się zwiększa podaż tych mieszkań, no też jeszcze muszą być najemcy. Oczywiście są pewne plusy, bo zwiększa się też standard tych nieruchomości, ale na przykład osoby, które kupiły w gorszym standardzie, mogą mieć problem z wynajmem. Druga sprawa to jest kalkulacja, to znaczy jeśli mamy gotówkę i my nabywamy te nieruchomości inwestycyjnie za gotówkę, to to jest zupełnie inny temat, ale też mamy koszt, no bo musimy płacić czynsz za tą nieruchomość. Więc osoba, która kupuje taką nieruchomość, musi sobie skalkulować zwrot. Jeśli ma tak, szczególnie jak kupiła na kredyt, że nie wie, ile rata jego kredytu będzie wynosiła, a ta rata jest kosztem, a pojawia się ryzyko, że być może nie najmie, albo jeszcze pojawia się ryzyko, że ta rata wzrośnie. Co więcej, czynsze też rosną, <laughs> więc wszystkie, można powiedzieć, składowe tego, że ktoś inwestuje w nieruchomości, no ciężko jest skalkulować i one rosną. Dodatkowo osoby, które miały wolny kapitał, no ich środki też powoli są gdzieś zużywane na rzeczy, na rosnącą inflację i na dobra, które muszą kupować każdego dnia, tak? Więc ilość kapitału inwestycyjnego w ten sposób maleje, przynajmniej na terenie naszego kraju. I, no i to też będzie wpływało na popyt inwestycyjny. Poza tym ważna rzecz, inwestorzy jak czegoś nie są pewni i w ogóle i inwestorzy, i konsumenci, to się wstrzymują. Znaczy jest odsetek realny osób, które w tym momencie mówi, to poczekajmy chwilę, to zobaczymy, co się wydarzy, po co mamy ryzykować, tak? To się wszystko przekłada na popyt, ale no to jest wszystko pewny taki zamknięty, zamknięty system. Z drugiej strony ograniczenie popytu będzie nam hamowało inflację i to całe kółko gdzieś tam się zamyka. Ale na razie będziemy w tej fazie, że popyt będzie się ograniczał z tych powodów, o których powiedziałem.
Ale zwrócił Pan też uwagę na bardzo ciekawą rzecz, między innymi na to, że bardzo dużo osób lub firm wykupuje te mieszkania na wynajem. Jest to e, tak dużo, że jest to zauważalne na rynku. No i tutaj już przejdziemy, ponieważ czas nas goni, do ostatniego mojego pytania, czy możemy tutaj mówić, jeżeli chodzi o zakupie nieruchomości inwestycyjnym lub, e, lub nawet takim użytkowym. E, czy możemy tutaj mówić o pierwszych e, objawach bańki, o której bardzo dużo się pisało, bańki, która pęknie e, i która...
Ha. Pytanie, czy ta bańka już przypadkiem nie, trochę nie jest za nami, nawet szczyt tej bańki, bo biorąc pod uwagę te czasy procesowe i liczbę wniosków kredytowych, to można, mam takie wrażenie, że szczyt tego boomu to był jakiś lipiec, sierpień. Oczywiście też warto spojrzeć na liczbę chociażby pozwoleń na budowę. Znaczy jest tak, że mieliśmy w, za dwa tysiące dwudziesty rok dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy pozwoleń na budowę, to i dla deweloperów, i dla osób indywidualnych, z tego tam sto siedemdziesiąt z kawałkiem to było dla deweloperów. I wynik za dwa tysiące dwudziesty pierwszy, my jeszcze nie damy, nie znamy danych za grudzień, ale będzie na pewno wyższy, bo już, już w październiku to przekroczyliśmy i za listopad było chyba trzysta osiem tysięcy. Więc dwieście siedemdziesiąt sześć z listopadem bez grudnia trzysta osiem. Więc podaż jest. Podaż jest. Mamy pozwolenie na budowę, deweloperzy mogą budować, więc mamy tak, że podaż wzrosła, popyt spadł i teraz się narzuca troszeczkę tak, taki wniosek, że
Ale przepraszam, ale ceny ciągle rosną. Wiadomo, że to jest wyhamowany powolutku wzrost cen, ale jakby ten rozpędzony pociąg jedzie, tak, dokładnie.
tak, tak. No i gdzieś nam się to, prawda, rozjeżdża. Tak, i gdzieś nam się to rozjeżdża. Ja nie dysponuję danymi, żeby dokładnie porównać, czy te ceny dalej rosną. Zupełnie tak intuicyjnie po tym, jak widzę ceny transakcyjne u moich klientów, którzy nabywają nieruchomości, to mogę stwierdzić, że wydaje mi się, że one już nie rosną, że się stabilizują. Ja bym tego nie określił jako bańkę. Z tego powodu, że długoterminowo, a nawet w średnim terminie, w przeciągu tam roku, dwóch, trzech, dalej wrócimy do inwestycji w nieruchomości. Trochę dlatego, że Polacy nie, nie potrafią i nie chcą inaczej. To znaczy inwestycje w nieruchomości wydaje się, że naszym tutaj rodakom odpowiadają, tylko możemy mieć tak, że to zachwianie rynku raczej będzie czasowe. I tak jak mówię, te wszystkie argumenty, które mówią o tym, że podaż jest wysoka, a popyt z różnych powodów spada, głównie właśnie związanych no, z sytuacją, którą mamy z inflacją i ze stopami procentowymi, że gdzieś w tym roku rzeczywiście może być tak, że uważam, że w pewnym momencie deweloperzy nie będą w stanie sprzedawać po tych cenach, które są w tej chwili. Nawet, u, nawet ja mam klientów bardzo różnych, od osób naprawdę robiących no, zupełnie zwykłe, proste, codzienne usługi, na przykład osoby, które sprzątają i tak, mieszkania, do prezesów firm i nawet u osób zamożnych, na przykład radców prawnych, lekarzy, ja widzę stwierdzenie, no te ceny już są po prostu za wysokie i mimo tego, że ja dobrze zarabiam, to ja nie zapłacę tyle. Ale bym powiedział tak, to może się wydarzyć, może się wydarzyć w tym roku, znaczy jakieś obniżki cen, jakieś zmiany na rynku, ale to też nie będzie według, w moim przekonaniu długoterminowe.
I nie będzie to kryzys na zasadzie, że z dnia na dzień obudzimy się z nieruchomościami o pięć do dziesięciu procent tańszymi, jak rozumiem.
Pytanie, czy pięć do siedmiu procent na przykład, to czy, czy jest kryzys, czy nie? Bo jak ja słyszę na przykład,
Przy tej inflacji
ja myślę, że to znaczy, oczywiście tak, no bo wtedy mamy zgodę. Inflacja plus powiedzmy spadek, no to tak naprawdę wychodzi, jakby przecena tych nieruchomości była, była wyższa. Na razie uważam, że na rynku będzie stabilizacja.
Mogą się pojawić jakieś promocje w moim przekonaniu, czyli na przykład deweloperzy nie będą mówiły o żadn- mówili o żadnych spadkach cen, tylko na przykład zrobią różnego rodzaju promocje.
Miejsce garażowe gratis, już to widziałem na jednej
Dużo jest możliwości, jakie promocje można wymyśleć.
inwestycji.
Też w interesie deweloperów jest nie, nie sprawianie wrażenia, że na rynku coś się złego dzieje. Ja mogę powiedzieć, że kiedy, to znaczy przez cztery lata obsługiwałem bardzo dużego dewelopera, już nazwy nie będę wymieniał, i tam było powiedziane, że jak się zaczęła pandemia, że no nie będziemy obniżali cen nieruchomości, no bo my mamy na tyle dużo kapitału, że jesteśmy w stanie przetrzymać tego rodzaju kryzysy. Więc raczej bym uważał, że się pojawią promocje na rynku pierwotnym, na rynku wtórnym pojawią się okazje, czyli osoby, które przeinwestowały, zrobiły za duży kredyt dla siebie, być może będą zmuszone albo będą chciały sprzedać nieruchomości i to jest to, co się wydarzy, tak w, mojej, w moim przekonaniu. Krach raczej nie uważam.
Jeszcze na koniec spotkałem się z taką opinią, że polski rynek nieruchomości może być odporny, odporny na krach z dwóch powodów. Przede wszystkim powód prozaiczny. Polacy w porównaniu do Holendrów czy do Niemców nie mają gdzie mieszkać, jak głupio to nie zabrzmi. Mamy tych mieszkań za mało, tych domów za mało. Drugi powód jest taki, że udział tych wielkich funduszy mieszkaniowych, które na przykład mają już po kilkadziesiąt procent rynku w dużych miastach zachodnich, u nas jest na poziomie chyba półtora czy dwóch procent. I to jest to, co ma zabezpieczać jakby polski rynek nieruchomości.
Ja mogę powiedzieć taką anegdotę, ponieważ ja trochę różnych studiów skończyłem i między innymi skończyłem politykę społeczną na, na Uniwersytecie Warszawskim. To jak ja jeszcze byłem na studiach, a to trochę czasu temu było, to nas uczyli, że luka mieszkaniowa w Polsce wynosi dwa miliony mieszkań. Ostatnio słyszałem, że ta luka już zmalała do pół miliona mieszkań. Ale zawsze ta luka gdzieś się pojawiała, ona wynikała nie tylko z tego, że ludzie nie mają gdzie mieszkać, tylko zwiększają się ich aspiracje. Czyli jak kiedyś było tak, że cztery osoby mieszkały w czterdziestu pięciu metrach i to nie był żaden problem.
Czy teściowie mieszkali z zięciami, to jest już dzisiaj, prawda, nie do pomyślenia.
Tak, tak, to kiedyś to nie był problem, to teraz jest tak, że jedna osoba mieszka na pięćdziesięciu metrach i stwierdza, że jest jej ciasno. Więc oczywiście to się zmieniają. Nie ma nic złego w zmianie aspiracji czy nastrojów, ale to też to nie jest taka luka, że my nie mamy gdzie mieszkać, tylko raczej nasze aspiracje wraz z rozwojem gospodarczym wzrosły.
Ale to właśnie aspiracje rządzą gospodarką wolnorynkową tak naprawdę.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
I myślę, że na tym zakończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Moim gościem był pan Adam Matusik, specjalista od kredytów, prezes firmy Money for You. Jeszcze raz zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału, odwiedzenia naszego portalu i polubienia nas na Facebooku. I tak jak pan Adam powiedział, gościnnie tutaj też zachęcę do obejrzenia kanału Money for You na YouTubie, dlatego że tam więcej fachowej wiedzy na temat inflacji, stóp procentowych.
Polecam, polecam. Staram się na bieżąco komentować pewne wydarzenia.
A my już dziękujemy Ci za obejrzenie naszego odcinka jeszcze raz i życzymy miłego poniedziałkowego wieczoru.